Nagasaki, 17 maja 1934 roku. Zapewne bazylika będzie spora wedle potrzeby, ale uboga i piękna harmonią wszystkich części zgranych do jej jedynego celu – zbawić i uświęcić jak najwięcej dusz przez Niepokalaną.
Taką inspiracją, kiedy myśleliśmy o Niepokalanowie, były oczywiście słowa Jana Pawła II. Maryja była pierwszym na świecie tabernakulum, pierwszą monstrancją. On w sposób bardzo poetycko nazwał tam Maryję niewiastą Eucharystii. Święty Maksymilian również cały czas gdzieś tkwił w naszym sercu, w naszej umyśle, kiedy myśleliśmy o tym projekcie.
Kiedy spotkałem Mariusza i pomyśleliśmy, jaki będzie projekt, i jakoś jemu i mi w sercu jakoś tak bardzo mocno zabiło, że to powinna być mama Niepokalana. Ta, którą tak ukochał święty Maksymilian. I tak powstał projekt. I rzeczywiście ja zachwyciłem się nim, jak również i moi współbracia z klasztoru.
St. Maximilian Kolbe is known all over the world in 5 different continents, and his greatest desire and dream was to have an adoration chapel here in Niepokalanów.
Byłem zdziwiony, że tam w ogóle jakiś list do mnie doszedł, bo prosiłem o zdjęcia. Niesamowite jest to, że Maksymilian napisał to, kiedy jeszcze nie było tutaj nic. To znaczy pisał to w 1934 roku, wtedy był w Japonii jako misjonarz i pisze, że wyobraża sobie bardzo skromną, piękną świątynię, spójną w harmonii, a w środku piękną figurę Niepokalanej, a pomiędzy jej rękoma monstrancja w ciągłym wystawieniu Pana Jezusa.
Wyobrażam sobie piękną figurę Niepokalanej w wielkim ołtarzu, a na jej tle, pomiędzy rozłożonymi rękami, monstrancja. W ciągłym wystawieniu Przenajświętszego Sakramentu bracia na zmianę adorują. Kto zaglądnie do kościółka bazyliki, pada na kolana, adoruje, patrzy na twarz Niepokalanej, wychodzi, a ona z Panem Jezusem jego sprawę załatwia. I załatwia sprawy misyjne twardych, opoczystych serc pogańskich.
Ja powiem szczerze, kiedy ja to przeczytałem, to takie ciarki mnie przeszły, że ja od razu do Mariusza dzwonię i mówię: człowieku, co robisz? A on mówi, no jadę samochodem. Mówię, to zjeżdżaj do rowu, bo ja ci muszę coś przeczytać.
I w momencie, kiedy zaczyna czytać, to jego wzruszenie zaczyna mi się udzielać, bo słyszę w tych pragnieniach, które wyraża w tym liście święty Maksymilian, opisuje projekt ołtarza, który już powstał w naszej pracowni.
I odczytaliśmy to naprawdę jako niesamowity znak, że Maksymilian upomniał się o coś, co było w jego sercu gdzieś bardzo głęboko.
Zawierzałam tutaj właśnie Maryi, prosząc o zdrowie dla taty, o uzdrowienie.
Tata, doświadczając tego cierpienia, tej choroby, przewartościował swoje życie. No i wrócił do Boga, wrócił do modlitwy i też był tutaj ze mną w Niepokalanowie podziękować Maryi za zdrowie i za życie, za to, że właśnie jeszcze to życie zostało mu jakby dane na dłuższy czas.
세계대전을 겪은 막시밀리안 성인께서는 이곳 니에포칼라누프에 지속적인 성체조배실이 설치되길 원하셨습니다. 어떻게 이 성체조배실에서 기도하는 중에 북한 동포들, 온 세상 사람들을 떠올리지 않을 수가 있겠습니까?
Święty Maksymilian był człowiekiem miłości. On przypieczętował swoje życie, tą ofiarę miłości, oddając życie za drugiego człowieka. To była ta pieczęć, która dopełniła świadectwo jego życia.
Myślę, że dzisiaj szczególnie w tych czasach niepokoju, takiej nienawiści, tego, co dzieje się na świecie, ale też w naszych rodzinach często, takie miejsca są bardzo potrzebne. Dlatego, że my, mając pokój w swoim sercu, który tutaj otrzymujemy, możemy nim się później też dzielić dalej.
Zapraszamy do przeżycia niezwykłej duchowej przygody. Wesprzyj nasz film, opowieść o człowieku, który wyprzedzał swoją epokę. Jego odwaga, wyobraźnia, miłość to jest coś, do czego do dzisiaj nie możemy dorosnąć. Więc zapraszamy w tę podróż. W tym kierunku. Liczymy na Ciebie.